Interfejs SAP Business One. Po zalogowaniu do systemu krótko omówię pulpit użytkownika. Przygotowałam pulpit użytkownika składający się z procesu sprzedaży oraz wskaźników. Łącznej kwoty sprzedaży, łącznej kwoty należności, 5 najlepiej sprzedających się towarów, 5 najlepszych odbiorców, wspólnych funkcji, przychodu i zysku brutto, moich niedostarczonych czy niezrealizowanych zleceń i ostatnich wykonanych przeze mnie operacji. Po wprowadzeniu danych ten pulpit będzie się odświeżał, a wskaźniki będą pokazywać aktualne wartości. Na razie są puste. Zaczniemy od ich przygotowania. Pulpit użytkownika pełni rolę podręcznego menu z ikonkami, które możemy kliknąć i wybrać odpowiednią funkcjonalność, którą chcemy uruchomić, na przykład raporty dotyczące ofert sprzedaży, czy też wybrać ikonkę oferty i rozpocząć jej wprowadzanie. Podobnie jest ze zleceniami sprzedaży, WZ-kami czy innymi dokumentami. Proces sprzedaży jest podręcznym menu, np. sprzedawcy, z którego może korzystać. Oczywiście pulpity możemy konfigurować zgodnie z własnymi preferencjami. Ten proponowany do demo przygotowałam jako przykładowy pulpit użytkownika. Oprócz pulpitu użytkownika możemy włączyć menu, gdzie dostępne są wszystkie moduły. Korzystając z tej funkcjonalności, na przykład do wspólnych funkcji przeciągnę zamówienie zakupu. Czyli w tym miejscu możemy mieć dostęp do wybranych funkcjonalności użytkownika, natomiast tutaj do wszystkich funkcjonalności, które oferuje system. W tym miejscu działa również wyszukiwarka, w której mogę szybko znaleźć odpowiednie funkcjonalności, czyli na przykład ofertę sprzedaży. Zatem z tego poziomu również mogę wywołać ofertę sprzedaży czy fakturę sprzedaży. Wyłączając parametry filtrowania, wracam do pełnego menu. W interfejsie użytkownika dostępne są również paski narzędzi, czyli wszystkie funkcjonalności, do których mamy dostęp w tym miejscu, są również dostępne z poziomu menu górnego, łącznie z dostępem do wszystkich modułów. Czyli w zależności od preferencji. Mogę albo kliknąć w tym miejscu w odpowiednią ikonkę, czy też wybrać odpowiedni raport, czy wybrać z menu górnego. Ten pulpit jest pogrupowany w taki sposób, aby praca z nim była jak najłatwiejsza. W menu głównym znajdują się funkcjonalności, z których można korzystać kontekstowo. W zależności od tego, jakie okno jest uruchomione, to te funkcjonalności są dostępne, natomiast pozostałe są wyszarzone. Na przykład wywołując okno oferty, włączają się funkcjonalności dostępne dla tej oferty. Przy okazji kolejnych filmów będziemy omawiać aktywne ikony w górnym menu.
Zwróćmy uwagę jeszcze na dolne paski. Są to paski komunikatorów. Możemy włączyć informacje systemowe i ustawiając się w odpowiednim polu, np. oferty, dostać informację o adresacji tego pola. Czyli w polu komunikatorów będą zarówno komunikaty, np. ostrzeżenia albo informacje o tym, dlaczego danej transakcji nie można wprowadzić, jak również informacje dotyczące adresacji, np. pola w tabelach systemu SAP Business One. Tutaj pojawiają się te informacje. Dodatkowo mogę zmienić ten obszar roboczy, schować menu główne i powiększyć go, chowając pasek narzędzi. Wówczas uzyskuję większy obszar roboczy, a tym samym większą ilość danych na ekranie.